Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Wróżka Fortuna się kłania. Dzisiaj wszystkie strzelce zapraszam do wysłuchania horoskopu na miesiąc kwiecień. Te zodiakalne i te z ascendentem strzelcu. Moi drodzy, dzisiaj rozkład z kart Tarota, karty cygańskie oraz magiczne przesłanie od wróżek dla Was. Także zapraszam serdecznie do wysłuchania. Będzie o finansach, o miłości, również poruszymy aspekt zdrowotny. Wyjaśniające karty tutaj damy cygańskie. Oraz, moi drodzy, chciałam ogłosić konkurs dla wszystkich moich subskrybentów. Jest to warunek, aby być subskrybentem. Będę losowała jedną osobę każdego ostatniego dnia miesiąca bądź przedostatniego dnia. I tutaj będzie darmowe czytanie godzinne. A ja już teraz skupiam się na horoskopie dla Strzelca na kwiecień. Myślę, że bardzo interesujący będzie to konkurs, będzie to co miesiąc i każdy będzie miał szansę, jeśli subskrybuje mój kanał, będzie miał szansę na tutaj darmowe czytanie. Także jeszcze zobaczymy, co ja tutaj wymyślę, ale cały czas będą konkursy w tej chwili, bo wydaje mi się, że będzie to o wiele ciekawsze. Na pewno będzie rozdanie darmowych czytań na każde kolejne 1000 subskrybentów, czyli zbliżamy się do 9000, będzie również darmowe czytanie. Dobrze, będę robiła konkursy. To miałam na myśli strzelec kwiecień, moi drodzy. Strzelec, miesiąc kwiecień, tydzień po tygodniu. Piękne energie, jak na razie. Czysty miesiąc. I wyjaśniające bądź karta rada. Zobaczymy tutaj, co dopowiedzą karty cygańskie. Dobrze. Moi drodzy, może zacznę od finansów, ponieważ jest tu dużo energii monet, as monet, dziesiątka monet, trójka monet, a także królowa monet. Jest to czytanie miesięczne. Wyciągam same aspekty najciekawsze, staram się jak najbardziej optymistycznie przekazywać moje horoskopy, o tym wiecie. Wchodzicie w energię W miesiąc energią, przepraszam, giermka, czyli pazia buław. W tej talii Tarot Snów akurat jest to giermek buław. Taką energią rozpoczyna strzelec ten miesiąc. Energia bardzo fajna, ponieważ czeka Was dużo dobrych, pozytywnych wiadomości od początku miesiąca. Mogą to być listy, SMS-y dotyczące właśnie, czy nawet telefony, może jakiś właśnie do Was posłaniec przyjść z wiadomością, w cudzysłowie oczywiście, z wiadomością dobrych, pozytywnych finansów. Koło Waszego domu są finanse, jest bardzo dobra współpraca. Zawsze królowa monet, niezależnie czy jest to czytanie dla kobiety, czy dla mężczyzny, jest to królowa monet, osoba, która ma finansowo zabezpieczoną przyszłość, ma zawsze finanse uregulowane, czyli popłacone rachunki domowe, czyli ma zawsze pieniądze odłożone i jest zabezpieczona finansowo. I właśnie koło domu bardzo dobra współpraca w tym miesiącu dla strzelca, bardzo dobre perspektywy. Ogólnie energia odrodzenia, harmonii i balansu. Choć w pracy możecie mieć dużo zajęć, bardzo dużo przemieszczania się, może niektórzy delegacje, może niektórzy zmianę pracy, a niektórzy również rozpoczną nowy biznes. As Monet mówi o nowych początkach. Bardzo fajnie, bo będziecie pracować w zespołach zgodnie, bez jakichś większych problemów. Z tym, że trzeba będzie podejmować decyzje, bo jest dużo dwójek, ale także karta kochanków mówi nam nie tylko o miłości, ale też o podejmowaniu decyzji, czy co do partnera, czy co do życiowych decyzji. Może być jakiś impas tutaj, trzeba będzie podjąć decyzję, na przykład czy wyjechać w tą podróż, czy nie, tak, czy podjąć tą pracę, czy wziąć tą dodatkową pracę, czy zacząć ten projekt. Co robimy, tak? Podejmujemy decyzję. Także w finansach jesteście zabezpieczeni, jesteście zadowoleni. Może być tutaj w miłości dla samotnych osób, może dziać się bardzo dobrze, mogą być zaręczyny, możecie czuć się spełnieni w stałych związkach. Będziecie razem wszystko z partnerem wykonywać, będziecie razem wyjeżdżać. Może pod koniec miesiąca właśnie tutaj taka podróż Was czeka, ale musicie jeszcze się zdecydować, bo jeszcze się wahacie co do tej podróży.
Proszę pamiętać o tym, aby jak podejmujecie decyzję, czy jak będziecie coś załatwiać z partnerem, aby tutaj koniec miesiąca, aby o czymś nie zapomnieć, czegoś nie przeoczyć, aby wasza podróż czy wasze plany, jak były dopięte na ostatni guzik, jak ja to mówię, żeby wszystko było bardziej zaplanowane, bo tutaj może coś nie wypalić. Możecie się wracać do domu, możecie zapomnieć, czegoś wyłączyć w domu, czy jakichś dokumentów wziąć na przykład w podróż służbową. Ja mówię wiele opcji, ponieważ jest to czytanie ogólne dla wszystkich, prawda? Dla każdego strzelca. Jakby było to indywidualne czytanie, można by było powiedzieć coś właśnie tutaj prywatnie, szczegółowo. A ja chciałam powiedzieć ogólnie. Także może jakieś finanse będą do uregulowania z końcem miesiąca również. Czasem trzeba będzie zapłacić jakieś zaległe rachunki, ale może to być mandat również. Może to być mandat, uważajcie w drodze. Cóż tutaj ja mogę więcej dodać? Bardzo ciekawe finanse, może trochę taka rutyna w tych zajęciach wszystkich. Starajcie się w tym miesiącu trochę odpocząć, zwolnić tempa i także wybrać się gdzieś razem z partnerem, bo to by było właśnie bardzo dobre. Może jakaś krótka wycieczka, jakiś koncert tutaj, gdzieś może na łono natury, odpocząć, zrelaksować się, co Wam tutaj przyniesie dużo radości. Moje drogie strzelce, co tutaj co do zdrowia? W zdrowiu chciałabym, abyście może wykonali jakieś badania, może zadbali o swoje serce, bo mogą być jakieś drobne nerwobóle. Także jest tu konieczność przyjmowania jakichś tabletek dla strzelca w tym miesiącu. Może to być związane z hormonami, może to być związane z przeziębieniem. Coś tutaj trzeba będzie zażywać, może suplementy diety. Ogólnie zdrowie dosyć dobre, no ale jeśli pojawi się konieczność pójścia do lekarza, to zalecałabym jakiegoś lekarza prywatnego może, bo tu się tak pokazuje, że może być leczenie prywatne. Ale bardzo dobre tu perspektywy. Może czasem możecie się podziębić gdzieś na wyjeździe układ moczowy, nerki czy pęcherz, ale to będzie nieduża dolegliwość. Dobrze, to bym tak widziała w zdrowiu. Co mówi tutaj przesłanie magiczne od wróżek? Abyście odpuścili, jeśli zrezygnujesz z nadmiernej kontroli i odprężysz się, twoja energia przyciągnie do ciebie spełnienie marzeń. Ja też właśnie tu mówiłam, żeby odprężyć się, wyjechać gdzieś z partnerem czy partnerką, dać sobie troszeczkę luzu, nie samą pracą człowiek żyje, aby nabrać dystansu do otaczającego świata i harmonii. Karty cygańskie również mówią o jakiejś sprawie, która może być do załatwienia w tym miesiącu, sprawie urzędowej. Także uważajcie tutaj, bo partner może być o Was zazdrosny. Ale w uczuciach również ja tutaj nie widzę, aby było źle, może trochę rutyny, może trochę zazdrości, ale jesteście kochani i jesteście wspierani przez swojego partnera w tym miesiącu. Na tym kończę horoskop dla Strzelca. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia, moi drodzy.